MotyKid przedstawia.
Marcysia i magiczne ludki z kasztanów. Był piękny, jesienny dzień. Liście spadały z drzew, a wokół unosił się zapach wilgotnej ziemi i świeżych kasztanów. Słońce świeciło jasno, choć jego promienie nie były już tak ciepłe jak latem. Właśnie w taki dzień Marcysia, mała dziewczynka z jasnymi włoskami i oczami pełnymi ciekawości, wybrała się na spacer z mamą do parku. Marcysia uwielbiała zbierać kasztany. Co roku czekała z niecierpliwością na jesień, bo wtedy park zamieniał się w prawdziwą krainę skarbów. Kasztany błyszczały w słońcu jak małe klejnoty. Tego dnia miała ze sobą kolorowy plecak, w którym starannie układała wszystkie znaleziska. Mamusiu, spójrz, ile dziś kasztanów! Zawołała, podnosząc kolejny błyszczący kasztan. Mama uśmiechnęła się. Kasztany są piękne, prawda? Może zrobimy z nich jakieś ludziki, gdy wrócimy do domu. Marcysia aż podskoczyła z radości. Uwielbiała tworzyć ludziki z kasztanów. Były jej małymi przyjaciółmi, którzy ożywali w jej wyobraźni i wprowadzali ją w magiczny świat przygód. Kiedy wróciły do domu, Marcysia szybko wyciągnęła klej, zapałki i małe, kolorowe guziczki, które mogły posłużyć za oczy i guziki dla kasztanowych ludzików. Siadła przy stole i zaczęła tworzyć. Pierwszy ludzik miał na imię Kasztanek. Był mały i krągły, a jego rączki i nóżki były zrobione z zapałek. Drugi ludzik, Kasztanka, była troszkę wyższa, miała kapelusik z żołędzia. Marcysia tworzyła jeszcze więcej ludzików. Każdy z nich miał inne szczegóły, bo każdy był inny i wyjątkowy. Gotowe! Zawołała z dumą. Ale gdy tylko postawiła ostatniego ludzika na stole, wydarzyło się coś niesamowitego. Ludzie z kasztanów zaczęli się ruszać. Kasztanek podniósł rękę, a kasztanka delikatnie się ukłoniła. Cześć, Marcysiu! Zawołał kasztanek cienkim głosikiem. Jesteśmy ludzikami z kasztanów i chcemy cię zabrać na przygodę. Marcysia przecierała oczy. Czy to się naprawdę dzieje? A może tylko jej się śniło? Jednak gdy kasztanka podeszła bliżej, dziewczynka zrozumiała, że to wszystko jest prawdziwe. Przygodę? Spytała Marcysia z ekscytacją. Gdzie mnie zabierzecie?
Kasztanek uśmiechnął się szeroko. Zabierzemy cię do naszego świata, tam, gdzie kasztany mają swoje domki, a drzewa opowiadają historie. Ale zanim tam wyruszymy, musisz poznać kilka ważnych rzeczy. Marcysia kiwnęła głową, pełna ciekawości. Nasz świat jest pełen różnorodności, zaczęła kasztanka. Każdy kasztanowy ludzik jest inny. Niektóre są duże, inne małe, jedne mają długie ręce, inne krótkie, ale wszyscy są wyjątkowi i razem tworzymy coś pięknego. Ważne jest, by szanować tę różnorodność i nie oceniać nikogo po tym, jak wygląda. Marcysia zamyśliła się. To znaczy, że nieważne, jak ktoś wygląda, każdy jest ważny. Kasztanek przytaknął. Dokładnie tak, Marcysiu. Każdy z nas ma coś do zaoferowania, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje się, że jesteśmy różni. A teraz, gotowa na przygodę. Zanim Marcysia zdążyła odpowiedzieć, poczuła lekki powiew wiatru, a wokół niej zaczęły dziać się niesamowite rzeczy. Stół w kuchni zaczął się obracać, a podłoga zmieniała kolor na złocisto-brązowy, jak dywan z liści. Nagle znalazła się w środku magicznego lasu pełnego kasztanów. Drzewa były olbrzymie, a ich gałęzie szumiały, jakby opowiadały historie z dawnych czasów. Na każdym kroku, pod nogami Marcysi, leżały kasztany duże i małe, lśniące jak małe skarby. Witaj w naszym świecie! Powiedział kasztanek, skacząc do przodu. Tu wszystkie kasztany mają swoje miejsce i żyją w harmonii. Ale pamiętaj, Marcysiu, o tym, czego się nauczyłaś. Ważne jest, żeby traktować wszystkich równo, nawet jeśli na początku ktoś wygląda inaczej niż my. Marcysia przytaknęła. Spacerowała po lesie, poznając kolejnych mieszkańców ludziki z kasztanów, które opowiadały jej o swoich codziennych obowiązkach. Jeden z nich zbierał nasiona, inny pilnował, żeby liście nie zasłaniały za bardzo ścieżek. W pewnym momencie Marcysia zobaczyła, jak jeden z kasztanowych ludzików, nieco mniejszy od innych, miał problem z przemieszczeniem się przez większy kamień. Inne ludziki nie zauważyły jego trudności, były zajęte swoimi zadaniami. Marcysia bez zastanowienia podeszła do małego ludzika i pomogła mu przejść przez przeszkodę. Dziękuję ci! Zawołał malutki ludzik, który nazywał się Kasztanek Mały. Nie mogłem tego zrobić sam. Marcysia uśmiechnęła się. Czasami potrzebujemy pomocy, a czasami to my musimy pomóc innym. Ważne jest, żeby być życzliwym. Kasztanka przytaknęła.
Właśnie dlatego zaprosiliśmy cię do naszego świata, Marcysiu. Chcemy, żebyś pamiętała, że każdy z nas, niezależnie od wielkości czy kształtu, jest ważny. Wszyscy tworzymy jedną wielką rodzinę. Po tej rozmowie Marcysia zaczęła zauważać, jak każdy kasztanowy ludzik, choć inny, miał coś, czym mógł się podzielić z resztą. Wszyscy współpracowali, aby ich świat był piękny i harmonijny. Nagle poczuła, jak wszystko wokół niej zaczyna wirować. Ziemia pod jej stopami znowu zmieniła kolor, tym razem wracając do jasnych kafelków w kuchni. Stała przy stole, a przed nią nadal leżały kasztanowe ludziki. Ale teraz, patrząc na nie, czuła, że są jeszcze bardziej wyjątkowe. Dziękuję wam, szepnęła do swoich kasztanowych przyjaciół. Nauczyłam się, jak ważne jest szanowanie innych i pomaganie sobie nawzajem. Ludziki z kasztanów uśmiechnęły się do niej, choć ich uśmiechy były tylko w jej wyobraźni. Od tamtej pory, kiedy tylko Marcysia widziała kogoś, kto potrzebował pomocy, czy to małego, czy dużego, zawsze starała się wyciągnąć pomocną dłoń. Pamiętała o tym, czego nauczyli ją jej kasztanowi przyjaciele, że każdy jest ważny i razem możemy tworzyć piękny, różnorodny świat.